On ma podpalany! Hej, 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 tu Vertezauke. Tak, jestem na Blitz SG, Blitz SG, Blitz SG, zbieram itemy, he, he, he. Dobra, a, fuck, nie to chciałem. I tak, skoro już zebrałem itemki ze skrzyni, to czas się stąd zmywać. Tak, profesjonalny parkour, który nie jest profesjonalny. I idę tutaj. Tak, mam nadzieję, że dam sobie jakoś radę samemu. Chyba że to dogrywam do jakiegoś poprzedniego odcinka, bo mam jeden taki za szybki. <laughs> Ale zobaczymy. Zobaczymy, co się wydarzy na tej rundzie. O, skrzynia. No patrzcie, kolejne zabawki. 6 sekundos. Jest tu coś? Nie ma. Zaczekam na moje wymarzone itemki. Bla, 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 bla. Dla farciarza jakiegoś. Cyk. I lecę dalej. O, skrzynia. Jakie miłe datki. Dzisiaj kapitan rozdaje. Żeby miejsca nie blokowało. To pacam w siebie. <laughs> I lecę z kokseł gdzieś tu dalej. Jak się zabijają, jak źli. Jak źli, jak źli, jak źli. A wiecie co jest w sumie? Jest w sumie odpowiednia pora na ich bicie. Nie będę tutaj <clears throat> bezsensownie szukał itemków w skrzyniach, gdyż jest to najnormalniej w świecie na Blitz SG bez sensu. Jestem ustawiony. Także idę w siekę. <laughs> A być może zdobędę diaksowy miecz. I zginę z nim, jak to zawsze bywa. No może nie zawsze, ale w większości przypadków. <laughs> O, tam jest jakiś picuś micuś. Picuś, czekaj. Wypicuję ci brykę. O. Jak mówiłem, tak zrobiłem. Tyt, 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 tyt. Dziękuwa. Coś tu jest ciekawego? Nie. Tak ja się lubię wtryniać komuś po prostu w akcję. Ej, no co w sumie? Wzięliście zniknęło mi tam, a ten gościu się pojawił. Wow, on we mnie strzela. Ha, nie ma. <laughs> Chodź, pobawimy się. W kotecka i w piesecka.
<laughs> Zapraszam, zapraszam do siebie. No, jakiś drugi goni. Okej, bijcie się. Kiedy dwóch się bije, tam trzeci fapie. Nie, shit! W sumie on ma łuk i do mnie strzela. Nie lubię, jak ktoś do mnie strzela z łuku. Więc ja stąd idę. Shit, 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 shit. Macela. Ta pani macela. Może nie pani. Ej, to drzewko to jest drzewko szczęścia, wiecie? Chodź tutaj. Gdzie do mnie, czy nie? Nie, ale na Blitzstara trzeba się zahaczyć. No, biegiem. Co? Serio? Ja rundę wygrałem. What the fuck? <laughs> Ja myślałem, że mnie zabili. To już była ostatnia osoba. What the fuck? Nawet do Blitzstara nie doszło. Jaka szybka runda, dobra. Go, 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 schnelle, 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 schneller, schneller die Fasta. Schneller. Oj, nie tak, kurde, ktoś mi zupkę podwalił jakieś. A, nie mogę trafić. Go, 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 szybko, schneller, schneller, raz, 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 uciekamy. Hops, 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 hops. Oj, expa straciłem niepotrzebnie. Nice, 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 nice one job. Ha, to było na oszukanie ludzi, którzy i tak mnie nie widzieli. Uciekam w las. Las jest dobry dla nas i wszystkich. Nikt mnie nie goni? Czuję się taki bezpieczny. O, cześć. O, odzyskałem swoje zupki. Ile tych zupek było? What the fuck? Ja się pytam, what the fuck? Ktoś ma podwójną serię zabójstw. What the fuck? Dobry gościu, what the fuck? Idę na dół. What the shit. Czuję się taki, kurde. To było wyjście normalnie zrobione.
Nie! Ktoś zniszczył, jakiś patałach. Jakiś patałach mi zniszczył wyjście. Nie. Shit. Ale jest jeszcze szansa dla tego świata. Szansa nazywa się tym, że komuś tutaj mogę zostawić jakieś itemki, żeby się cieszył. Nie, takiego mu nie zostawię. Patrz, powiem wam jedno. Jest szansa, a ta szansa nazywa się Blitzstar Teleport. <laughs> Czekam na kolejnych. Okej, teraz jest ta chwila, w której <laughs> zależy cała runda. Nie! Okej. Czekałem tutaj 10 minut, aż odliczę do zera i deathmatch, bo oni ze sobą rozmawiają. Czyste chamstwo. Gdzie ten deathmatch? A, wyszedłem! Okej. Dzięki za pomoc. Ha, co teraz? Co teraz? Co teraz? <laughs> Rozejść się, okej. To ci pomogę akurat, gdyż mi pomogłeś wyjść. Ah, wiecie, że spod deathmatcha mnie nie teleportnęło, to jest masakra. Czysta masakra. Nawet nie mam, kurczę, jabłka złotego, nie mam niczego. Po prostu dupka, dupka, dupka. <laughs> Wykorzystam okazję, że on mi dał odejść, ale mnie cofa. I się zakampię na jakieś itemki. No, lagi są. Potwierdzam. Gdzie jest tam ten gościu? Cały czas mi pokazuje na... O! Zmienił trop. Nice. Nice, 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 nice job. Jest fajnie. Gdzie jest tamten koleś? Muszę przyznać, że oni są już koksami, bo mają itemki całe. Z całej rundy. A ja nie mieć. Ja nie mieć, no. Taka lipa. Muszę na tym, co mam. To jest tam.
Dobra, zjadłem. Zjadłem itemka i teraz chwila prawdy. On ma podpalany! Gdzie jesteś? Giń! Petardo jaka. Oh. Nice. Walnę go raz z Fire Aspecta. Bo mogę go tak bić. Kurde, ale runda. Ciekawa, bardzo ciekawa. Ale cofa, what the fuck. A, on ma ten. Szczałki. To jest złoty? Złoty, dupa, dupa. <laughs> Chodź, chodź, chodź. Bigo, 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 bigo. Kto wygrał, kto wygrał? Jest, wygrałem! Dobra taktyka. O, masakra. Uff, się udało. Podpalacz, dobra sprawa. Ciekawe, ile miałem życia. Przed tym jak, no, przed fightem. Ale powiem, <laughs> że kampienie, żeby stamtąd wyjść, się opłaciło, gdyż wygrałem. Chociaż w tym samym czasie mógłbym jakąś rundę może wygrać, nie wiem, nie jestem pewny, bo on nie wygrywa się od tak o. Trzeba mieć farta. Ale dobra. Dzięki, dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę jeszcze raz. O ile to wkleję do jakiejś innej rundy. Także na razie i cześć, hej, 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 hej.